Cześć, witajcie, tu znowu Gimper. Już za tydzień rozpoczynają się mecze w pierwszym polskim turnieju League of Legends. Bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie ilość drużyn, które się zarejestrowały, wręcz przytłoczyło mnie to. W 14 godzin od startu turnieju zapisało się ponad 1050 drużyn. Spodziewałem się przynajmniej stukrotnie mniejszego odzewu. Ja się zastanawiałem, czy zrobić turniej na 64 drużyny, czy na 128. I liczyłem, że kurczę, może do 128 się nie zapisać. Tutaj 1050 drużyn. No cóż, w związku z tak dużą ilością drużyn zarejestrowanych w bardzo krótkim czasie, naturalnie trzeba przeprowadzić weryfikację. Sprawdziliśmy więc tak pierwsze ponad 400 drużyn, z czego tylko 310, w 310 wszyscy gracze istnieli. Pierwsze 128 trafiło do głównej puli, a reszta do rezerwy. I teraz ważna sprawa. Teraz wszystkie teamy trzeba raz jeszcze zweryfikować, no żeby nie było takiej sytuacji, w której w głównej puli znajdzie się jakaś grupa drużyn, która nie będzie grać, a w rezerwie będą drużyny gotowe do walki. Dlatego kapitanowie każdej z 310 zatwierdzonych drużyn, sprawdźcie, czy jesteście na liście na stronie turnieju y2p.pl. Tak, te drużyny z rezerwy też. Do godziny 20 w środę 24 lipca wyślijcie maila na polskiturniej@gmail.com, a w temacie wpiszcie wedle schematu, który wam się wyświetli na ekranie, będziecie mieli też w opisie, numer drużyny, myślnik, nazwa drużyny, myślnik, nazwa kapitana, myślnik, potwierdzamy udział. To niech będzie tytuł. W treści należy wpisać listę członków zgadzającą się z danymi podanymi na stronie, tak? Czyli kto będzie grał w turnieju w danej drużynie. Oczywiście na serwerze Nordic and East. Jeżeli chcecie coś zmienić w danych drużyny, macie więc czas tylko do środy. Po zalogowaniu się na y2p.pl możecie zedytować drużyny, a wszystkie zmiany musi potwierdzić moderator. Jak zawodnik, jak chcecie zmienić nick i będzie on poprawny, no to jak najbardziej nie ma problemu. Jeżeli nie pamiętacie hasła, opcja przypominania powinna już prawidłowo działać, bo kilka osób mi zgłaszało, że nie działa edytowanie drużyn i przypominanie hasła. Webmaster wreszcie się ruszył, pogadałem z nimi, wszystko jest już zrobione. Także co, jeżeli jeszcze będzie z czymś problem, to wszelkie błędy na stronie zgłaszacie takim przyciskiem. W prawym dolnym rogu jest przycisk zgłoś opinię, czy tam zgłoś uwagę i tam wysyłacie informacje o błędach bezpośrednio do webmastera, który będzie to poprawiał. Drużyny z głównej puli, które do środy nie potwierdzą swojego udziału, zostaną po prostu usunięte, a na ich miejsce wejdą kolejne drużyny z rezerwy, które potwierdziły, że z dniem 29 lipca będą gotowe do gry. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że wszystko dobrze wyjdzie. Cześć!